Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku prezentacja roweru. Romet, składak Uniwersal. No, jeszcze stary, osiemdziesiąty drugi rok, zaraz Wam to udowodnię. Tutaj jest, są, yy, tu jest numer seryjny, a tu mamy rok osiemdziesiąty drugi. Także taki składak, nie Wigry, tylko Uniwersal, to jest taki mniejszy. No ale lampkę przynajmniej ma fajną. Ta lampka mi najbardziej się w nim podoba. Co jeszcze? Naklejki stare Predom Romet. No i dzisiaj właśnie był smarowany, co widać chyba po... No i czyszczony widać po błotnikach i felgi też wyczyściłem, bo wiecie jakie były brudne. Siodełko też tutaj ta rurka była pordzewiała. No i jeszcze będzie coś przy nim robione. Y, jeszcze trzeba korbę nasmarować, y, bo, bo po prostu skrzypi trochę. No to nie tak, że jest jakiś mega super problem, ale po prostu trochę skrzypi. No i co? Nagrałbym wam film z jazdy, z jazdy tym składakiem, ale nie mam akurat przy sobie GoPro. Tutaj jest ta kieszonka, tu są klucze. Bartek, otwórz. No... Znaczy, znaczy nie, że nie mam za... Znaczy, nawet nie ma takiego zakaz. Po prostu nie, nie chce mi się tego otworzyć. Kurde, ja, ale ja wam głupoty gadam bez sensu od rzeczy. Nie mogę, bo nie chcę, nie, że nie mogę, po prostu nie chcę tego otworzyć. O, tyle już popaplałem. <laughs> Taki składaczek uniwersalek, no i co? O, dynamo. Wszystko działa, elektryka, bagażnik. No i tutaj dałem taki odblask, że na kurka wolna. Na kołach nie ma odblasków, to niech tam chociaż będzie. No, ale błotniki, kurde, muszę przyznać, że ładnie mi wyszły. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!